Zaczynamy. Witam wszystkich na moim kanale. Otwieramy paczuszkę. Cóż to tam do wujka przyszło? Taki gadżet. Powiem, co to jest i otwieramy. Zobaczymy, do czego to służy. Co my tu mamy? Co ja tu tam ci? Uwaga! To jest ten moment, w którym, w którym, to jest ten moment, w którym zobaczymy, co nam tu przyszło. Otwieramy i oto mamy super końcóweczki do mierzenia, do wkręcania w korpus silnika lub w miskę olejową, w zależności od tego, jaki samochód. Mamy tutaj ciśnieniomierz.
A będziesz ciśnienie mierzył.
Ciśnieniomierz, tak, tu mamy kolanko na wypadek, gdyby coś nie poszło. W ogóle to jedna uszczelka wypadła z, z torebki. A, pęknięta, dobra, to dlatego wypadła. To na dzień dobry już widzimy, że uszczelka jest... O, dostałem uszczelkę. Dobrze, że poza opakowaniem, bo by było... Mam nadzieję, że te nie popękają. To mamy kolanko. Proszę, takie piękne, ładne i już. Takie cieniutkie. Teraz załóżmy, że w misce olejowej... Aha, już wiem, skąd ta uszczelka jest pęknięta, z tego. Dobra, mniejsza z tym. O, tu też brakuje. Tu są, tu są, tu dwóch brakuje. Mniejsza o to. Mówi się trudno. O, i wkręcamy tak.
A uszczelki nie ma.
No masz uszczelki, no trudno, no. To jest na szczęście groszowa sprawa, no ale to tak trochę nieładnie ze strony firmy. I jak włączymy silnik, to tu się pokaże ciśnienie. Zaraz zademonstruję to na... Gdzie mam wichurę? Aha, poleciała. I starajmy się, żeby ten zegar nam leżał jak, jakoś tak cyferblatem do nas. O, tego włożymy tu w to miejsce. Spróbujemy teraz go wichurą napędzić. Działa. Ładnie się wychyla do sześciu barów. No. To jest jakaś kont... A, to jest do spuszczenia ciśnienia, zaraz sprawdzimy. Tak, dokładnie. Także widzimy, że to wszystko sprawne. Kompresor ma sześć barów i tutaj też się wyświetliło sześć barów, także tak, jutro pokażemy, jak to się używa.
A jutro pokażemy, jak to się używa.
Także dzisiaj odebrana paczuszka, już jest wieczór, więc możemy to na razie rozpiąć i zamknąć. I zapraszam na jutro, albo pojutrze, nie wiem, kiedy ten film się... A, bo to się wyciąga, dobrze, ja to chciałem wykręcić. Trzeba się przyzwyczaić do nowej maszynki. O, chodź, o, weszła na miejsce. To kolanko było z tej strony. Nie, nie z tej strony. Tak to trzyma. Kurde, trochę techniki się tutaj pogubił. O. Dobra, maszynka na razie do zbiorniczka.
Ta uszczelka jest debeściarska taka. Nie wiem, co na uszczelkę. No, no na dzień dobry z popsutą uszczelką. Oj, nieładnie chłopaki, kuźwa, ja wam dam reklamację zaraz. Nie, nie, albo opinię, nie będziemy tego odsyłać z funduszem. Bez sensu. No dobra, to zamykamy i zapraszamy.
Chyba że wybuchnie.
Chyba tak, chyba że wybuchnie. Zapraszamy na jutro. Ciach, ciach. Tryk.